Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Rajek, witam w kolejnym odcinku z Hero Zero. Wiem, że przez ostatnie dni nie było odcinka, ale byliście rozpieszczani w poprzednim okresie przeze mnie, także wiecie, nie gniewajcie się, nie macie za co. E, też swoją drogą, ja cały weekend byłem poza domem, nie grałem w grę. Lekko też y, na początku tygodnia coś nie grałem i niestety no troszkę jestem kilka dni do tyłu. I dzisiaj mam pierwszy dzień, w sumie drugi, gdzie wszystko wyrobiłem. To jest drugi dzień, ale dzisiaj skupimy się na odcinku na kasynie, bo jest tak jak mówiłem, tak jak zapowiadałem, jest kasyno z petami. I ja sobie oczywiście żetoniki zachowałem z poprzedniego kasyna. Jak mówiłem, opłaca się zachować, ponieważ na ostatnim kasynie no one były nielimitowane, ale leciało gówno, nie? Sami wiecie, bo niektórzy pisali. I ja zaufałem osobie, która dała mi info, że jest, że będzie kasyno z petami, więc oszczędziłem sobie te, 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 te żetony właśnie. I dzisiaj sobie polosujemy. Mm, polosujemy i będę codziennie sobie losować, nawet chyba za oponki, wiecie? Bo jednak taka okazja, no nie wiem, ile raz na, ile razy jest w ciągu roku. Wydaje mi się, że niewiele. Ale no, y, ogólnie peta nie musimy zmieniać tutaj, bo tu i tak za każdym razem lecą pety. Mm, tylko tak, y, czy jeszcze, dobra, mam telefony alarmowe. Możemy jedynie, albo w sumie, dobra, później sobie to odbiorę. Przechodzimy do kasynka, tylko coś internet słabo chodzi. No, tak jak mówiłem, y, cały weekend byłem poza domem, zaraz porozmawiam. No Bery, no kurczę, Bery to jednak do ściery, nie? Gówniany pet, nie ma co, co mówić. Tutaj możemy trzydzieści razy kręcić i też nie wiem dlaczego jakby są lagi. Jestem na apce steamowskiej, ale... O, jest tarczuś. Zajebiście, bo on mi się podoba mega z wyglądu, nie? Z wyglądu jest kozak, ale ja chcę papuszkę, którąś z papuszek. Sir Henry byłby kozakiem, nie? Ale ten drugi czerwony też byłby mm, kozacki. A, swoją drogą, bo teraz trafiliśmy Bip Boba, to jakoś za tydzień będzie event na niego, żeby trafić, nie? No tak, wracając do weekendu, to jeździłem z kuzynem po inną furę, po nową furę, a to co to jest brat, tylko bez stresu, ja nie wiem co on robi, ale w porządku. No i kupił furkę, Ford Focus S T dwa.
Yy, dwieście dwadzieścia pięć koni. I dzisiaj, jak wrzucam ten odcinek, on ma urodziny, więc możecie napisać wszystkiego najlepszego Adrian. To później mu pokażę. Będę mu zapierdalać z prezentem, to, to później jeszcze mu pokażę. No, mm, o, fajny pet. I ogólnie ten Focus zapierdala w chuj, bo ma dwieście dwadzieścia pięć koni. Więc, yy, no, więc to, troszkę zapierdala, nie? Na dwójce to jeszcze pali lacza normalnie. Ja chciałbym tutaj fajnego pecika trafić, kurczę. Tego Sir Henry'ego. Wreszcie to tam tak średnio, nie? Takie to są mi useless. Takie peciki. Ale mamy kilka dni, na szczęście, na losowanie tym kasynem. I ja postaram się wykorzystać każdy dzień. Bo się opłaca. O, mamy Bonesa, bo zobaczcie, nawet jakbym nie miał żetonów, to jedna oponka to jeden pet. A ile osób, kurwa, wypierdala oponek yy, w lumpeksie szukać peta, nie? Niektórzy po dwieście opon wrzucają. Kurde, jakiś Ted, ja nie wiem kto to jest. Wiem, że Triplek go ma. Ale też nie wiem co robi, ale chyba gówniany. A ile razy? jedenaście razy zakręciłem. I można ogólnie trzydzieści razy zakręcić. Znów ten bip bop, Jezu. Eee, no ale dobra, bierzemy. A, i też y, druga sprawa, że ja niedługo maturki mam, nie? <laughs> Znaczy, niedługo, no lekko ponad tydzień i mam matury. Postaram się grać w tym czasie, no ale nie wiem jak to będzie. Bo można się uczyć i klikać w międzyczasie, nie? To tam jakby bez problemu. Mm, pumpkin. I też jak wbijemy pięćsetny level, to zrobimy sobie... Znaczy ja nagram wam poradniki, bo dużo osób pyta o sporo rzeczy. To jeszcze przed moją emeryturą w, w Hero Zero nagram tam sporo poradników, postaram się nagrać. Mm, no. Co prawda ja nie jestem takim newschoolowym graczem. Ja jestem bardziej tym graczem starej daty. Ale myślę, że pojęcie o grze mam, nie? Takie, żeby, żeby móc przy odpowiednich oponkach i posiadania czasu mógłbym być w topce. Nie na tym serwerze, bo tutaj tracę dużo. Aczkolwiek no... tak ogólnie, nie? Na nowym jakimś. Dobra. Co tym razem nam wyleci? Kurczę, na początku takie fajne peciki nam te siadały, teraz już coraz częściej chyba te zwykłe siadają. O! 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 Czyścioszek. Watch Me miał tą umkę w pecie. Ja później sobie popatrzę, co to wszystko daje. Kurczę, bo naprawdę ja, ja jak mówiłem, jestem graczem starej daty i ja tych petów nie ogarniam, tych umek, nie? Za dużo ich jest. Co prawda niektóre się powtarzają albo są w jakiś sposób lepsze. To też nie wiem, co to jest. To w ogóle pierwszy raz widzę na oczy. Seamus. Irlandzkie szczęście.
To chyba lama, nie? Tych lam kilka jest. No nie mam pojęcia totalnie, nie? Nie wiem, czy w przyszłych dniach będą pojawiać się odcinki. W sensie, no bo teraz kasyno jest, tutaj ja nie wiem, czy jest sens to nagrywać. Oczywiście ja będę sobie losować. Bo to naprawdę żal nie wykorzystać. A nie wiadomo też, kiedy kolejne kasyno będzie. No Diango, no taki na przykład pet to jest mi useless, nie? Useless strasznie. No, kolejny. Ale dobra, trzeba powiedzieć dla gry dziękujemy. Mm, bo i tak nam fajne niespodzianki dali. Ale jakbym tego... O, i Lupi wydropił nam. Gol kontaktowy to chyba coś takiego jak Pumpkin ma, nie? Chyba pod toksiki. Yy, ale ja bym chciał tylko tego Sir Henry'ego, naprawdę. Ja, ja dużo nie wymagam, ale pewnie... Chociaż nie wiem, czy on jest w ogóle do trafienia w kasynie, czekajcie. Sir Henry. Jest w kasynie. A ten drugi... Ta druga papuga, to ja nie pamiętam, jak się nazywa. Hmm. Tego Teda trafiliśmy, to trzydzieści procent na unik, to jeden raz podczas walki, no to gówniana umka, nie? Sir Henry, a jak się nazywał ten... O, Rumbeta, co to jest? O, to jest na... jako pierwsza umka i to jest taka słaba bardzo lawina, ale koks, nie?
Can't imagine a world with you gone. Joy and the chaos.
I ten, którego dropnęliśmy, jest lepszy od tego. To zajebiście. Mm.
Locked yourself
Ale dużo tych petów jest strasznie.
lying on the floor when I break through. I pull you in to feel your heartbeat.
O, Jack.
Hear me screaming, please don't leave me.
To Jacka albo...
I still want you.
Jacka albo Sir Henry'ego chciałbym. Chociaż Sir Henry jest lepszy. Jak widzicie, no mało hajsu mam od ostatniego odcinka, ale to tak jak mówiłem, znów tarczuś. Yy, jakby no dwa dni dopiero robię wszystko od tamtego czasu, bo weekend nie grałem, tylko się logowałem. Co prawda, o, hopsia. Co prawda i tak straciłem dni logowań, no ale trudno. Znów lupi. W porządku. No jeszcze pięć kręceń. Zobaczmy, co to będzie. Zobaczmy, co to będzie. O! Towarzysz Little Yoshi. Ej, zobaczcie. Yoshi tylko jest w cudzysłowiu. Little już nie. Mi się wydaje, że Little też powinien być, nie?
Bo on tak się nazywa, Little Yoshi. No ale dobra, co kolejne? Brad. Go mieliśmy chyba już, nie? Oj, prawie bym go sprzedał. Mm. Ogólnie opłaca się otwierać pety i dopiero je wypuszczać, bo wtedy mamy dziesięć razy, dziesięć razy więcej mamony. Mogę wam jeszcze raz pokazać, o co chodzi. Patrzcie, jak tutaj na przykład mogę go sprzedać za trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące, to jak sobie go otworzę i na przykład wypuść. Aha, dobra, naprawili to. A, dobra, w porządku. To nie wiedziałem. <laughs> Ale wcześniej jakby, czyli to był błąd. Ale wcześniej no opłacało się otwierać pety, nie? Ja co prawda i tak te pety, no powypierdalam większość, bo mi są useless. Mm, no ale później, po odcinku. Sobie po prostu spokojnie przeanalizuję, co mi potrzebne, a co nie. Tych unikatowych to nie będę wyrzucać, nie? O, i wyrzu-, wydropił nam Rumbet, a, Rumbot dwa tysiące. Chciałem mówić Rumbeta. Mm, i on ma dziesięć procent szans. Tamten poprzedni ma piętnaście procent szans, nie? No ale w porządku, jakby do czynu czy coś tam się zaliczy. Hmm, znowu. No ja już podziękuję tego kolegę. Przecież ja i tak nie będę używać jego umki, bo... No bo jednak mam antytoksiki, nie? Dobra, ostatnie kręcenie, zobaczmy co to będzie. Hmm, lama, mellow. Zajebiście. <laughs> Dobra, otwórzmy sobie wszystkie pety. Ale zobaczcie, trzydzieści towarzyszy każdego dnia. Przecież to jest O P, strasznie O P. Mm. No i można bardzo dużo petów ogólnie trafić dzisiaj. Ile jeszcze kręceń będę miał? Jutro trzydzieści. O, <laughs> ja się pokazuję tutaj. No widzę, że tylko każdemu Berego pokazuję. No. Więc co, chyba to byłby taki krótki odcineczek, jedenaście minut. Sorry, że nie będę czytać P W, yy, ale jakby mam syf straszny na tej skrzynce, bo ja nie odpisywałem i tak dalej. Też yy, miałem ich strasznie dużo, nie wiem, czy tam jest porządek, czy nie. Jeżeli ktoś ma coś pilnego, to niech napisze jeszcze raz, prosiłbym. I tyle. No i dobra, ja ogólnie będę mykać, bo jest późna godzina, jeszcze film chcę obejrzeć sobie. Znaczy późna, dwudziesta trzecia, ale, ale ogólnie powoli się przestawiam. Jak wcześniej chodziłem spać czwarta, piąta, to teraz już tak pierwsza, druga staram się, nie? Mm, i obejrzę sobie film i idę w kimę. Bo jutro też y, muszę wcześniej wstać i poogarniać parę spraw. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Z fartem.